Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii odpowiedzi na Wasze pytania. Moi drodzy, każdy z Was może zadać mi swoje pytanie. Jeżeli jesteście nową osobą na moim kanale i nie wiecie jak, to w opisie tego filmu znajdziecie mail kontaktowy do mnie. Jeżeli chcecie skorzystać z jakiejś z moich usług, które zaraz wymienię, to proszę napisać, wyrazić taką chęć w mailu i ja udzielę Wam informacji, w jaki sposób możecie wykupić usługę. Jakie usługi oferuję, moi drodzy? <clears throat> Odpowiedzi na konkretne pytania, rozkłady na sprawdzenie zdrowia i energetyki, szczegółowe rozkłady partnerskie dla związku, indywidualne horoskopy miesięczne. Moi drodzy, można też zamówić prywatny film w formie wróżby urodzinowej dla siebie lub dla kogoś bliskiego w prezencie. Moi mili, no i również jest opcja rozmowy półgodzinnej lub godzinnej na Skype'ie dla osób, które potrzebują, aby poświęcić im troszkę więcej czasu, gdyż mają bardziej skomplikowane problemy lub po prostu chciałyby sobie ze mną porozmawiać i posprawdzać pewne czynniki. Moi drodzy, także serdecznie zapraszam do kontaktu. Myślę, że możemy już przejść do dzisiejszych pytań. Na początek mamy panią Paulinę. Witam serdecznie. Pani Paulina zadaje pytanie. Praca i finanse w lipcu. Jak tutaj będą wyglądały dokładniej te sfery życia w lipcu pani Pauliny? Zobaczmy. Pani Paulina urodzona. Jak będą wyglądały sfera zawodowo-finansowa w lipcu 2021? Paulina. Sfera zawodowo-finansowa w lipcu. Popatrzmy. I patrzymy, jak będzie wyglądała sfera zawodowo-finansowa w lipcu. <clears throat> Ogólna energia miesiąca. No jest Pani poblokowana. Karta dwóch mieczy mówi o blokadzie. Karta dwóch mieczy mówi o tym, że nie potrafi Pani podjąć konkretnych decyzji w lipcu odnośnie pracy i odnośnie finansy. Być może będzie Pani stawała przed jakimiś wyborami, natomiast nie będzie Pani ani potrafiła podjąć tych wyborów, ani za bardzo nie będzie chciała Pani podejmować tych wyborów. Obecnie jest Pani w energii poblokowania, zarówno w sferze zawodowej, jak i w sferze finansowej. Ma Pani dużo blokad, ma Pani też opaskę na oczach, opaskę na uszach, nie widzi Pani pewnych rzeczy, które są tutaj istotne w Pani sferze zawodowo-finansowej. Jest Pani poblokowana i taka jest niestety jeszcze nadal energia lipca. Mamy tutaj dwa skrzyżowane miecze, które mówią o poblokowaniu. Powiem tak, ja mam pokazane, że ludzie tutaj są negatywnym czynnikiem, jeżeli chodzi o sferę zawodowo-finansową w lipcu, dlatego że ja mam pokazane, iż ludzie będą panią strasznie denerwowali, będą panią strasznie prowokowali i ludzie mogą tutaj powodować przy pani takie negatywne stany związane z samopoczuciem psychicznym. Ktoś z pani otoczenia może panią tutaj denerwować, może panią tutaj drażnić, może ktoś mieć do pani jakieś pretensje i przez ludzi w sferze zawodowo-finansowej ma pani jakieś zszargane nerwy. Ja mam pokazane, że pani jest po dość sporych przejściach zawodowo-finansowych, gdyż karta wieży tutaj w podstawie czytania mówi mi o tym, że pani być może ma jakieś traumatyczne przeżycia związane z pracą i z finansami, które się zadziały w przeszłości. Na przykład drastycznie pani straciła pracę albo w miejscu pani pracy zadziało się jakieś takie zdarzenie, które no bardzo zapadło w pani pamięci, takie negatywne zdarzenie. Mam pokazane, że ma pani bardzo negatywne wspomnienia i doświadczenia związane z pracą i z finansami z przeszłości. Do tego w pani głowie jest karta dziewięciu mieczy. Pani nie może spać po nocach, pani ciągle rozmyśla, pani budzi się w nocy i pani jest bardzo zmartwiona w lipcu o swoją sferę zawodowo-finansową, do tego stopnia, że pani nie może tutaj spać po nocach, ma pani problemy z bezsennością, przebudza się pani i pani się nie wysypia. Pierwsze, co robi pani po obudzeniu się rano, to martwi się pani o swoje finanse i o swoją sferę zawodowo-finansową. Mam pokazane tutaj, że wraz z tym miesiącem odchodzą od pani jakieś odkładania pieniędzy na coś. Być może pani wcześniej zbierała na coś pieniądze, czy odkładała jakieś pieniądze, inwestowała w coś pieniądze. Mam pokazane, że wraz z lipcem te inwestycje odchodzą do przeszłości.
Ja mam pokazane, że Pani będzie starała się pomimo tych blokad, lęków, obaw i negatywnych doświadczeń z przeszłości, będzie się Pani starała podejmować jakieś działanie zawodowo-finansowe. Być może będzie Pani nawet myślała o podpisywaniu w lipcu jakichś umów, czy też załatwianiu jakichś spraw administracyjno-urzędowych. Mam pokazane, że coś przy Pani takiego będzie. Będzie również Pani bardzo intensywnie myślała na temat pracy i na temat finanse. Będzie Pani tutaj główkowała, tak, co ma Pani zrobić, aby polepszyć tę sferę życia. Jeżeli chodzi o podejście Pani otoczenia, to ja mam pokazane, że otoczenie tak bardzo nie będzie Pani chciało pomóc. Bardziej będzie do tego wszystkiego podchodziło w tym miesiącu lekko. Będą tutaj jakieś osoby chciały Panią pocieszyć, kiedy zobaczą, że jest Pani w złym nastroju i jakieś koleżanki mogą Panią zaprosić na jakieś spotkanie towarzyskie. To mam tutaj pokazane. Mam pokazane również, że Pani ma nadzieję na jakąś współpracę, że ma Pani nadzieję na jakąś współpracę, że podejmie ktoś z Panią współpracę lub że uda się Pani z kimś podjąć współpracę lub podpisać z kimś umowę. Ma Pani takie nadzieje na podpisanie jakiejś umowy lub podjęcie jakiejś współpracy w lipcu. Natomiast ja mam pokazane, że w tym miesiącu jeszcze będzie Pani musiała skupić się tak konkretnie, zastanowić się nad tym, czego Pani tak naprawdę chce od życia w tej sferze zawodowo-finansowej. Będzie Pani musiała również wziąć pod uwagę to, że będzie trzeba się w tym miesiącu czegoś nauczyć. To mi się też tutaj pokazuje. Oraz mam tutaj dla Pani taką informację, że może mieć Pani właśnie konflikt spowodowany przez pracę i finanse z jakąś osobą z rodziny, <clears throat> starszą lub młodszą od Pani pokoleniowo, choć myślę, że raczej będzie to osoba starsza. Nie widzę tutaj jeszcze konkretnie podjęcia pracy, gdyż ta energia jeszcze taka tutaj jest pomieszana, natomiast widzę, że Pani ma tutaj chęć i ma Pani nadzieję na to, aby coś takiego się zadziało, ale jest Pani jeszcze w dość dużej blokadzie i Pani musi najpierw pokonać tę blokadę, aby móc dalej się realizować w sferze zawodowo-finansowej. No jest Pani poblokowana. Zbyt się Pani wszystkim przejmuje, zbyt Pani rozdrapuje to, co się stało w przeszłości, co na Panią również tutaj negatywnie oddziałuje. Dobrze. I drugie, mamy tutaj horoskop, również Pani Paulina, horoskop miesięczny na lipiec. Zobaczmy. Horoskop miesięczny. W tych horoskopach miesięcznych sprawdzamy finanse, pracę, uczucia, relacje międzyludzkie i rodzinne, zdrowie oraz wyciągamy indywidualne przesłanie anielskie na ten miesiąc od góry dla Was. Także Te horoskopy miesięczne są bardzo fajne, gdyż zawsze mogą nas przed czymś ostrzec. <clears throat> Dobrze. Paulina. Horoskop miesięczny na lipiec. Finanse, praca, uczucia, relacje międzyludzkie i rodzinne oraz zdrowie. Paulina. Horoskop miesięczny na lipiec. <clears throat> Dobrze. To popatrzmy. Finanse na lipiec dla pani Pauliny. Finanse. W finansach na lipiec mam pokazane, że będą przy pani jakieś nowe możliwości zarobienia pieniędzy. Rzeczywiście będzie tutaj jakaś możliwość, ale ja mam wrażenie, że pani albo nie skorzysta z tej możliwości, albo ta okazja po prostu pani umyka tutaj, przez co jest pani bardzo rozczarowana. Może być tak, że przegapi pani jakąś okazję, może być tak, że straci pani jakąś okazję na zarobienie pieniędzy lub podjęcie nowej pracy i będzie pani bardzo z tego powodu niezadowolona. Po raz kolejny mam pokazane, że otoczenie może tutaj panią denerwować, a nawet mogą być tutaj takie sytuacje związane z finansami i z ludźmi z pani otoczenia, że doprowadzą panią do łez w tym miesiącu, gdyż będą panią tak bardzo denerwować, jeżeli chodzi o tę sferę życia. Mam pokazane, że jest tutaj w potencjale nowa możliwość zarobku finansowego, ale pani jej jeszcze tutaj w tym miesiącu nie otrzymuje, przez co jest pani niezadowolona, jest pani smutna i w tym miesiącu nadal pani rozdrapuje jakieś stare rany związane z pani pracą z przeszłości. Musi pani to przepracować, bo dopóki pani nie przepracuje tych negatywnych wspomnień związanych z przeszłością, to będzie ciężko pani otworzyć się na nową pracę, gdyż energetycznie będzie pani nowe oferty od siebie odpychała nieświadomie, ciągle rozpamiętując to, co było w starej pracy czy w starych pracach. A zobaczmy właśnie, co tutaj w sferze zawodowej.
W sferze zawodowej mam pokazane, że będą tutaj jakieś nowe możliwości. Będą tutaj jakieś nowe możliwości zawodowo-finansowe. Natomiast tylko i wyłącznie od Pani będzie zależało, czy Pani z tych możliwości zawodowo-finansowych skorzysta. Gdyż ja mam pokazane, że Pani będzie tutaj troszkę niepewna co do tych propozycji. Natomiast otrzyma Pani możliwość zarobku pieniężnego od kogoś z rodziny lub najbliższego otoczenia. Będzie to nowa propozycja, być może związana ze zrobieniem czegoś zupełnie nowego. Jeżeli Pani się na to otworzy, jeżeli Pani będzie chciała podjąć to wyzwanie, no to będzie Pani mogła zarobić tutaj jakieś pieniądze. Wcale tak źle w sferze zawodowej nie musi być w tym miesiącu, ponieważ jest tutaj właśnie taka nowa energia od kogoś z najbliższego otoczenia. Także jeżeli ktoś będzie Pani proponował coś, zarobek pieniężny, jeżeli będzie Pani to odpowiadało, będzie to związane z czymś nowym, czego wcześniej Pani nie robiła, to może Pani spróbować, gdyż energetycznie pozwoli Pani to na otworzenie się troszkę na tę sferę życia. No natomiast w finansach jeszcze wielkiego zadowolenia pomimo wszystko nie ma. Jakieś propozycje mogą być, ale tak jak mówię, będą to nowe propozycje i tylko i wyłącznie od Pani będzie zależało, czy Pani w to wejdzie, czy Pani to pozostawi za sobą. Zobaczmy uczucia na ten miesiąc. Uczucia w tym miesiącu pokazują mi się dobrze. Uczucia będą dobre, ze sfery emocjonalnej powinna być Pani w lipcu zadowolona. Jeżeli jest Pani w stałym związku, to ja mam pokazane, że będzie bardzo dobrze. Możecie ze swoim partnerem przejść na wyższy level tej znajomości. Jeżeli jesteście na przykład parą, to może być tutaj przejście na wyższy etap tej znajomości, tak? Że coś więcej z tego wyniknie. Mam również pokazane, że jest tutaj możliwość, jeżeli jest Pani w związku, na zajście w ciążę. Także jeżeli Pani chce, no to jest taka energetyczna możliwość. Mam pokazane, że jeżeli ma Pani tego stałego partnera, to ze stałym partnerem powinno być dobrze. Energia powinna być tutaj dość pozytywna. Natomiast jeżeli jest Pani singielką, to ja mam tutaj pokazane, że pozna Pani w tym miesiącu kogoś nowego do związku, mężczyznę starszego od siebie, mężczyznę, który będzie gotowy tworzyć z Panią trwały i stabilny związek. Będzie to prawdziwe uczucie, będzie to prawdziwa miłość i zostanie Pani doceniona emocjonalnie jako kobieta. Także niezależnie, czy jest Pani singielką, czy jest Pani osobą w związku, miesiąc pod względem uczuć powinien być dla Pani bardzo pozytywny, owocny i zadowalający w tej sferze życia.
A zobaczmy relacje międzyludzkie i rodzinne. Relacje międzyludzkie i rodzinne nie są za dobre, dlatego że panią męczy jakieś czekanie. Czekanie na coś, czego pani oczekuje, a pani jeszcze tego nie otrzymuje w lipcu, przez co czuje pani rozczarowanie, smutek i niepewność. Mogą być tutaj jakieś problemy właśnie związane ze sprawami zawodowo-finansowymi w rodzinie, czy to w najbliższych znajomościach, tak? Na przykład może być jakaś kłótnia, mogą być tutaj jakieś przykre słowa w rodzinie spowodowane finansami, spowodowane pracą, spowodowane niestałością zawodowo-finansową i spowodowaniem tego, że coś jest odkładane w czasie i na coś pani czeka. Ktoś może pani sprawiać przykrość z rodziny, ktoś może mieć do pani pretensje <clears throat> lub z najbliższego otoczenia, przez co pani czuje się taka niepewna i zachwiana i te pretensje będą związane ze sferą właśnie zawodowo-finansową. Czyli w sferze relacji międzyludzkich i rodzinnych ktoś będzie pani sprawiał przykrość i panią denerwował odnośnie komentowania pani sfery zawodowo-finansowej. A zobaczmy, jakie będzie zdrowie. Zdrowie pokazuje mi się dla pani dobre w tym miesiącu. Nic złego w zdrowiu nie powinno się dziać. Natomiast mam pokazane, aby delikatnie zwróciła pani uwagę na krew, na ciśnienie krwi. Może pani też delikatnie zwrócić uwagę na swoje nogi, gdyż ja mam pokazane, że nogi mogą panią pobolewać. Być może będzie pani dużo w pozycji stojącej, być może dużo w ruchu, gdyż nogi mi się pani pokazują. No i jeszcze jedna rzecz, proszę zwrócić uwagę w tym miesiącu na wzrok, bo z pani wzrokiem mogą być jakieś problemy. Również mam pokazane, aby pani sobie nie wmawiała jakichś dolegliwości, gdyż może pani w tym miesiącu mieć tendencję do tego, aby wmawiać sobie jakieś dolegliwości zdrowotne, których wcale pani nie musi mieć, ale będzie pani sobie je wmawiała. I przesłanie anielskie na lipiec, indywidualne dla pani Pauliny. Popatrzmy, przesłanie dla pani Pauliny na lipiec. No proszę. Matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się twoje uczucia dotyczące matki, twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Także jeżeli ma pani jakieś negatywne odczucia związane z macierzyństwem lub ze swoją matką, to powinna pani to w tym miesiącu przepracować, gdyż jeżeli pani to przepracuje, to polepszy się pani samopoczucie i energia w pani życiu będzie bardziej pozytywna.
Dziękuję ślicznie za pytania i pozdrawiam Panią serdecznie. Życzę udanego miesiąca, żeby tylko to, co dobre, się sprawdziło. Dobrze, moi drodzy. Dziękuję za dzisiejszy film. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy w opisie filmu. Ja tymczasem życzę Wam udanego dnia, udanego wieczora, kiedykolwiek to oglądacie i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.